Modlitwa za dusze zmarłych. Prosimy Cię, Panie, okaż wiekuiste miłosierdzie duszom sług i służebnic swoich, aby na wieki cieszyły się owocami wyznawanej wiary i pokładanej w Tobie nadziei. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Błogosławieństwo Boga, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na całą naszą rodzinę i pozostanie z nami na zawsze. Amen. Bóg Ojciec Wszechmogący przez Jezusa Chrystusa w jedności Ducha Świętego niech obdarzy nas wszystkich swoimi łaskami, aby nasze życie było zgodne z Ewangelią. Amen.